Kubę Zimnego. O, ciekaw jestem. Oczywiście za wcześnie mówić o jakichkolwiek efektach pracy Antka Pareckiego.
Nie lada.
Zadzwonił do niego Kim Rasmussen po starej znajomości. Oczywiście panowie znów podjęli współpracę, no ale trzeba będzie właśnie, jak mówię, poczekać jeszcze. No, żeby być uczciwym, trzeba przyznać, że Zimny miał troszkę mniej okazji do interwencji. A teraz efektownie, bardzo efektownie zrobił to Dmitrij Smolikał.
No na razie troszeczkę stracili tempo tej akcji Ostrowianie, ale Robert Kamyszek
Grzesik. Wybiegł teraz Marcin Szopa ze skrzydła. No jest rzut z dystansu wreszcie taki, no jaki... Jest sygnalizacja gry pasywnej, ale trochę tych podań jeszcze można zrobić dwa razy w tym meczu.
no tak ładnie pociągnął po długim rogu.
To jest na pewno siła Ostrowi, a przynajmniej w teorii powinna być, wydaje się, ta mocniejsza ławka, bo każdy tu kolejny zawodnik, który wchodzi, jest zawodnikiem bardzo jakościowym, a teraz nieprawdopodobnie Kuba Zimny.
Ojoj. W międzyczasie. Oj, tutaj.
I Czolesz, fantastyczny rzut, Zimny ucierpiał.
O!
Trafiła do bramki, ona musiała no jakoś tak jak mówisz, po twarzy ocierając się o czoło bramkarza.
Tak, próbowali znaleźć pozycję rzutową Ostrowianie w środku, a tam jest bardzo ciasno. No i właśnie, tutaj na zewnątrz jest więcej miejsca.
Realizują to jego zawodnicy Szpera, Gajek, Tomczak. Czy był zahaczony? Był. Jeśli tak, to chyba konsekwentnie muszą być 2 minuty.
Wykluczenie na 2 minuty i karny.
No i taki moment dla Ostrowi, że tuż przed przerwą można tę przewagę nieco powiększyć. Jest 15-12 i... No za łatwo oddana piłka w pierwszej ważnej akcji po przerwie. Szpera, łyżwa! Ależ to zrobili znakomicie na takiej...
Dwie na razie w sezonie, ale asyst kilkadziesiąt.
A to jeszcze raz ta niezwykle efektowna akcja. Szpera.
Nadal Krzysiek Łyżwa na środku. Dobrze się wprowadził pod koniec pierwszej części spotkania.
Tak, jest Łyżwa, jest Szpera, jest Tomczak. Ci, którzy pojawili się właśnie pod koniec pierwszej połowy, a teraz... No i to zaraz może być plus 8. Był taki mecz, zresztą nie trzeba gdzieś bardzo szperać w archiwach, bo to był poprzedni sezon. Makowiejew, Grzesik. No i jak tym razem i tym razem znów nieskutecznie. Tak, gdzieś z boku, z takiej perspektywy kibica mogłoby się wydawać, że trzeba się spieszyć, a tłumaczył trener powoli, stopniowo, tak musimy próbować odrobić tę stratę. Natomiast Matyjasik. O, teraz sprytnie. Tak, to jest plus 11, masz rację.
Nie zanosiło się po pierwszej części spotkania, gdzie ta przewaga była 3-bramkowa.
Licząc tylko bramki zdobyte w drugiej połowie 14-5. I tak jest. No to niesamowite, bo
No mają problemy z konstruowaniem akcji ofensywnych goście.
a i do tego też, prawda? Gorzej bronią, gorzej atakują.
No albo jak już taka akcja,
Choć ta akcja w ofensywie także się Ostrowi nie udała. Makowiejew, Rutkowski. O, troszkę korygują ten wynik.
no można.
Smolika, Gajek i Adamski. Wojciechowski na kole. Ależ ładnie, ależ swobodnie.
I tutaj bez kontaktu. Zupełnie. Odpuścili już grę w defensywie goście. No i zimny.
Tak, on też się cieszy, on też.
Mało precyzyjnie.
Tak, chyba nawet jeszcze po ręce bramkarza piłka od poprzeczki, ale za linię końcową, więc należała się ona ekipie z Piotrkowa. Teraz będzie rzut karny. Przyznaje się od razu Łyżwa do tego przewinienia.
Środkami.
Matyjasik z rzutu karnego, poprzednio bardzo pewnie, a teraz...
Stał dość mocny ośrodek piłki ręcznej na mapie Polski.
No i właśnie dla takich kibiców warto grać takie akcje, a więc jednak wysoko bardzo, 15 bramkami. Tak właśnie kończy się to spotkanie. Rebud Ostrovia, Ostrów Wielkopolski 37, Piotrkowianin, Piotrków Trybunalski 22.